Panowie i panie, czy sztuczna inteligencja będzie głównym trendem obecnego bullrunu? Ja myślę, że tak i stąd dzisiejszy film. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. 21 listopada 2022 roku Bitcoin osiągnął dno bessy i sentyment na rynku był bardzo negatywny. 9 dni później, czyli 30 listopada, premierę miał ChatGPT, opracowany przez OpenAI. W ciągu zaledwie 5 dni zyskał on 1 milion użytkowników, co jest historycznym wynikiem. Dla porównania Facebook potrzebował na to aż 10 miesięcy, a Instagram 2,5 miesiąca. Ogromne zainteresowanie tym chatbotem zapoczątkowało manię na sztuczną inteligencję, co bardzo szybko podchwycił rynek krypto. Na projektach związanych ze sztuczną inteligencją rozpoczęła się prawdziwa hossa. Dla przykładu Fetch AI zaliczył od tamtego czasu aż 6300% wzrostu. Jak widzicie, istnieje zasadnicza korelacja między postępem w branży AI a wzrostami na projektach w krypto. No i musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy rozwój AI na świecie przyspiesza, czy zwalnia. Jak pisze Bill Gates na swoim blogu, właśnie rozpoczął się wiek sztucznej inteligencji. I moim zdaniem to, co widzimy dzisiaj, to dopiero początek. I obserwując uważnie świat AI, zgadzam się z Billem w 100%. No i kluczowe to zastanowić się, jak może wyglądać rozwój AI w nadchodzących latach. Warto najpierw wspomnieć, że wyróżniamy trzy poziomy sztucznej inteligencji. Pierwszy, Artificial Narrow Intelligence, skrót ANI. Wykonuje ona zadania, do których została zaprogramowana, trzymając się określonych schematów. Drugi, Artificial General Intelligence, skrót AGI. Doskonale imituje ludzką inteligencję, może wykonywać wiele zadań jednocześnie, potrafi także rozumieć ludzkie emocje, a nie tylko je naśladować. No i trzeci, najwyższy, czyli Artificial Super Intelligence, skrót ASI, określany jako sztuczna nadinteligencja. Systemy ASI są w pełni świadome oraz oczywiście inteligencją przewyższają ludzi o lata świetlne. Natomiast na tą chwilę jest to utopia i mało prawdopodobne, by ktokolwiek z nas dożył pierwszych nadinteligentnych robotów. Obecnie znajdujemy się na pierwszym poziomie, czyli ANI, a eksperci przewidują, że poziom drugi osiągniemy jeszcze za naszego życia. Elon Musk nawet uważa, że stanie się to do roku 2029. I teraz tak, w świecie sztucznej inteligencji na szczególną uwagę zasługuje rozwój procesorów graficznych. CEO firmy Nvidia, pan Jensen Huang, w niedawnym wywiadzie opowiedział, jak zredukowali w ciągu ostatnich 10 lat blisko milion razy koszt obliczeń oraz deep learningu. Ich nowy procesor H100, mimo że kosztuje blisko ćwierć miliona dolarów, to znacząco redukuje koszty operacyjne i zajmuje przy tym mniej miejsca. Bez wątpienia skok technologiczny wśród procesorów graficznych zbudował solidne fundamenty pod rozwój AI. Rewolucja technologiczna rozpoczęła się i w nadchodzącym czasie będziemy regularnie słyszeć o nowych odkryciach, jak chociażby od OpenAI, która, jak twierdzi ich CEO pan Sam Altman, uczyni go mądrzejszym od ludzi. Słuchajcie, każdy taki news w świecie AI, szczególnie w hossie, odbije się na rynku krypto. Warto więc być na bieżąco, bo wiele wskazuje na to, że jeszcze sporo przed nami. Na przykład w połowie czerwca dojdzie do połączenia się trzech dużych projektów z niszy AI. Mowa tu o Fetch AI, SingularityNet oraz Ocean Protocol. Ich tokeny zostaną zastąpione tokenami ASI, dzięki czemu wejdą do pierwszej dwudziestki CoinMarketCapu. Razem chcą stworzyć Artificial Super Intelligence Alliance, czyli zdecentralizowany, demokratyczny i bardziej przejrzysty ekosystem AI. No i najważniejsze pytanie, w jakie kryptowaluty inwestować? Dobre pytanie i to dość dynamicznie się zmienia, dlatego jeżeli chcesz mieć dostęp do mojego portfolio i tego, co aktualnie rozgrywam, zapraszam Cię na mojego Discorda Global Traders. Słuchajcie, Elon Musk otwarcie mówi, że największy wpływ na ludzkość ze wszystkich jego firm oraz produktów będą miały boty Optimus. Tak się składa, że Optimus ma już na przykład swojego memcoina, w którego ja inwestowałem kilka dni temu i jestem już na 37% plusie. Jest również wiele AI-owych coinów o niskim market capie, które osobiście kupuję, rozgrywam, robię kilka xów i sprzedaję. Moim zdaniem projekty, które oferują zdecentralizowane delegowanie mocy obliczeniowej, będą dobrze sobie radziły. Przykładowo ostatnio rozgrywałem Neural, pozycja otwarta pod koniec kwietnia zrobiła już 278%, Destra Network plus 221%. No i jaka jest moja strategia? Według mnie połączenie trendu AI równocześnie ze śledzeniem różnych grup interesu, influencerów czy też firm venture capital pozwala na zarabianie pieniędzy nie z tej ziemi. To, o czym musicie pamiętać, to że ten rynek jest skrajnie manipulowany. Wycena kryptowalut idzie do góry nie dlatego, że oferują technologię, która zmieni świat, a dlatego, że są ludzie, którzy wykorzystując swoje zasięgi, koneksje i możliwości, dogadują się między sobą i współpracując wywołują hype wokół kryptowaluty. No i śledzenie ruchów tych ludzi pozwala na zarabianie ponadprzeciętnych pieniędzy. Dlatego znowu zapraszam na Discorda, bo właśnie tam na żywo rozgrywam swoje portfolio i dzielę się wszystkimi zagraniami. Discord nazywa się Global Traders, bo to miejsce, gdzie wspólnie tworzymy społeczność inwestorów, spekulantów i traderów, którzy razem rozgrywają pozycje, dzielą się swoimi koneksjami, insightami i doświadczeniem, abyśmy wszyscy jako cała grupa traderów mieli przewagę nad rynkiem. Pamiętaj, krypto to nie jest sport indywidualny, a drużynowy, gdzie liczy się wiedza i wsparcie osób, które aktywnie działają w tym rynku. Jeżeli chcesz dawać wartość i korzystać z wartości, którą tworzy Global Traders, to kliknij w link pod filmem i widzimy się po drugiej stronie króliczej nory. Subskrybuj, lajkuj. Nara.